Tomasz Kuriata, dzień dobry. Już za moment rozmowa z posłem Markiem Chmielewskim.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba kropka p l. Radio Doba. Każdy na temat.
Poseł Marek Chmielewski, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Poseł Platformy, Koalicji Obywatelskiej. Też zaproponowałem panu oczywiście, żebyśmy się trochę częściej widzieli, żeby na bieżąco mówić, co się dzieje w Warszawie. Do Warszawy mamy z Dzierżoniowa czterysta, myślę, że do centrum około czterysta dwadzieścia kilometrów.
Mniej więcej tak.
Więc pan ma tyle samo z powrotem do, do naszego regionu. I dzisiaj kilka wątków, które się ostatnio pojawiają, czyli na pewno chcę zapytać o prawybory w Koalicji Obywatelskiej. Trzeba to podkreślić, to są wybory, prawybory w Koalicji Obywatelskiej, a nie w Platformie Obywatelskiej, bo w ramach koalicji jest kilka ugrupowań.
Tak, dokładnie. Ugrupowań.
Wysłał pan es em es a na Trzaskowskiego czy na Sikorskiego?
Na jedynkę.
Czyli Trzaskowskiego.
<laughs> Oczywiście. Mam nadzieję, że dziennikarz jest zainteresowany tym, co się dzieje wokół.
Yy, Jasne, bo jak się pyta, pytaliśmy jako dziennikarze przed tymi prawyborami, no to nie wszyscy byli chętni, żeby o tym yy, rozmawiać. Niektórzy mówili oczywiście wprost, yy, że kogo bardziej popierają.
Mnie było widać przed, kogo popieram.
Yy, Jasne. A Sikorski, jakby to wyglądało, gdyby to Sikorski zdobył tą większą ilość głosów niż Trzaskowski?
To byłby, byłby naszym kandydatem.
Tak pan myśli?
No, <laughs> taka, takie są zasady prawyborów, jesteśmy poważną organizacją i w tym momencie, kiedy ustaliliśmy sobie zasady i wskazaliśmy na dwóch dobrych kandydatów, no któryś z nich musiał wygrać. No skoro wygrał, akurat cieszę się z tego, że mój również kandydat, no to po prostu idziemy do przodu.
Tak jest w demokracji. No, Sikorski zachował się w tej sytuacji, myślę, godnie, popierając od razu jakby automatycznie po, po, po wynikach wyborów.
Tak było powiedziane od samego początku, że tak będzie to działało z każdej ze stron.
Nie, sam pan zna przykłady z polskiej polityki, gdzie wyglądało czasami wszystko dokładnie odwrotnie. Ja mówię o całej polskiej mhm. polityce, która, z której raczej no, ciężko być dumnym. Mówię o skali ostatnich nawet trzydziestu paru lat. Jak pan myśli, co bardziej przekonało ludzi? Zapytam się jednak o to, no bo to, to, to nie mam kogo pytać. Pan jest tutaj i był pan tą osobą, która, która tego es em es a wysłała i jest pan do tego jeszcze posłem R P. Co bardziej przekonuje ludzi, albo jakie są plusy Trzaskowskiego, które przeważyły nad tym wyborem, no, nad panem ministrem spraw zagranicznych Radkiem Sikorskim?
Okej. <clears throat> No, różne sfery można brać pod uwagę. Nie będę żartował, jak koleżanka, jedna z koleżanek zażartowała, że jest przystojny, bo później pokazywała ją we wszystkich możliwych takich przypadkach jak szkło kontaktowe. Ale tak, Z jednej strony jest mi na pewno bliżej do niego jako kandydata ze względu na profesję, którą wcześniej ja jako samorządowiec uprawiałem i patrzyłem na sposoby zarządzania miastem, dużym miastem, a skoro to jest duże miasto, to jakby pierwszy krok do tego, aby zarządzać również państwem w tym zakresie swoim. I tu w mojej ocenie mam też rozbieżne zdania z mieszkańcami Warszawy w wielu przypadkach, bo o tym dyskutowaliśmy. Paradoksem chyba jest również to, tak przeskakując, że mieszkańcy Warszawy być może głosowali, czy, czy ci, którzy mogli głosować, głosowali chyba bardziej na Sikorskiego, ale tego nie wiemy, nie dowiemy się, ale w rozmowach tak to mniej więcej wyglądało. Ale to tak zawsze jest, że jak się ma kogoś z włodarzy, to czasami za blisko to jest inaczej.
Z, albo, albo jesteśmy czegoś za blisko, to, to bardziej krytykujemy, jasne.
Natomiast mówię, w mojej ocenie bardzo konkretna osoba. Jest też osobą taką, która jest bliżej mieszkańców, bardziej przystępna, otwarta na, na rozmowy i w każdym środowisku, czego czasami Radkowi może brakować. Tak, to jest moja ocena, żeby było jasne.
Jasne, jasne, oczywiście, no, pytam pana.
Myślę też, że angażuje się w wiele takich inicjatyw również ponadlokalnych i, i również związanych z tym, że no Warszawa jest stolicą, tak? Więc to przełożenie również międzynarodowe olbrzymie ma i również Rafał Trzaskowski dał się tam poznać jako dobry włodarz tego miasta i dobry reprezentant naszego kraju, więc nie ma tych problemów i barier kontaktowych z innymi, że tak powiem, na zewnątrz.
No o przystojności akurat nie będziemy dyskutować, kto, kto, kto bardziej przystojny, bo o gustach się nie dyskutuje, a my nie będziemy mówić, akurat nie wybieramy yy, przystojnego prezydenta R P, może nie, dla niektórych to jest yy, jak już przy okazji będzie przystojny, no to, no to fajnie.
Dokładnie. Kompetentnego i przystojnego.
Yy, przyznam, że yy, no, w tych rozmowach, w tych, tych dyskusjach najbardziej zwróciłem uwagę na to, że yy, gdyby to Radosław Sikorski został prezydentem, już mówimy o tej ostatniej drodze, no to na pewno byłoby oryginalnie, że prezydentową byłaby zdobywczyni Pulitzera, wielka światowa intelektualistka Anne Applebaum.
Okej, ale my wybieramy prezydenta, nie prezydentową, więc myślę, że tu się powinniśmy skupić.
Jasne. Chociaż patrząc na wiele lat jakby prezydentury różnej, to yy, sam pan wie, jak ważnym elementem jest pierwsza dama, to jest jednak pierwsza dama, to jest yy, też jakby ważny element taki społeczny, polityczny i często to zaangażowanie osoby lub brak zaangażowania takiej osoby, no jednak jest publicznie dyskutowane i oceniane.
Pierwsza dama. Oczywiście.
No, sam pan, sam pan o tym wie.
Tak, myślę, że też, że też wiele osób brało to pod uwagę.
Yy, jasne. Yy, nic nie mając oczywiście do pani Trzaskowskiej, ale ja po prostu o niej, ja jej nie znam tak naprawdę, więc ja znam yy, jakby twórczość i to, co robi yy, i polecam jej artykuły.
Mhm. No, ta, tamta się dała bardziej poznać.
No przecież oni dalej funkcjonują w polityce i dalej Radek Sikorski jest ministrem mhm. spraw zagranicznych, także o tym też nie zapominajmy. No to wiemy, jak to będzie wyglądało. Te, te wybory już wzbudzają emocje, chociaż one będą, jest już data podana, bo już jeszcze nie, ale to w maju będzie, będzie podana, a w maju na pewno te wybory, jak wszystko będzie dobrze, oby się odbyły, a wiemy, że jak coś planujemy, to rozśmieszamy Pana Boga.
Nie, jeszcze nie, ale początkiem stycznia będzie tak szybko.
No ale plan musi być i data musi być podana.
No bez, bez tego się nie da.
Znamy, znamy sytuację, z...
Musimy mieć, wiedzieć, kiedy rozpoczyna się oficjalna kampania wyborcza.
oficjalna kampania i oby, oby Los pozwolił na to, żeby te wybory odbyły się wtedy, kiedy mają się odbyć i przyznam, że to już wzbudza dużo emocji. Te wybory za powiedzmy pół roku plus minus i już to wzbudza emocje. Już mamy prawie wszystkich tych liczących się kandydatów, oprócz kandydatów Lewicy, bo tam jeszcze trwają dyskusje, w połowie grudnia ma być podana kandydatka, czy też kandydat. A kto będzie w drugiej turze według pana? Znaczy słyszymy te, te, te statystyki,
Znaczy, no tu nieubłaganie, statystyka jest nieubłagana i nie czarujmy się, spolaryzowane społeczeństwo nasze prawdopodobnie, bo to nigdy nie można powiedzieć na sto procent, będzie jednak wspierało kandydatów zarówno Koalicji Obywatelskiej, jak i Prawa i Sprawiedliwości. Niby niezależny, ale dobrze wiemy, kto go rekomenduje i dlaczego. Oczywiście dużo nie wiadomo jest Mentzen, tak, tutaj to są te różne sytuacje, ale patrząc na, na inne wybory na różnych szczeblach, no to statystyka jest nieubłagana, no, krótko mówiąc, twarde elektoraty w wielu przypadkach, natomiast w drugiej turze to, to będzie pewna, mm, pewne uśmiechanie się i przytulanie do, do innych.
a będzie to uśmiechanie się? Myśli, myśli pan, że można na sto procent liczyć, że obojętnie jakby kto z tej dzisiejszej koalicji rządowej dostanie się do drugiej tury, już nie analizując statystyk, bo mówię, no w maju dowiemy się tak naprawdę, jak ludzie myślą. Niezależnie od tego, jaki kandydat się dostanie do tej drugiej tury, mogą pozostali koalicjanci liczyć na siebie nawzajem?
Myślę, że tak. W takich rozmowach kuluarowych to jednak część osób deklaruje takie wsparcie, bo wiemy, o co zabiegamy, wiemy, że dzisiaj oprócz tego, że ktoś jest, może być dobrym kandydatem, to też powinien być kandydatem, który rozumie większość społeczeństwa z października poprzedniego roku, który powiedział wyraźnie, chcemy zmiany i zmiany w jakim kierunku.
Jasne, chociaż jak mówią lewicujący czy przechylający się bardziej w lewo pan Trzaskowski może nie otrzymać poparcia na przykład do takich konserwatystów z P S L-u. To są takie... No ja, ja słucham, słucham tych rozmów, słucham, analizuję i stąd moje pytanie.
Na... Oczywiście, ale, no ale też członkowie P S L u są członkami naszej koalicji, tak? W Sejmie, w rządzie. I co wtedy, jeżeli mielibyśmy odwrócić do góry nogami i, i mamy dzisiaj przykłady tego, z czym szliśmy do wyborów, z czym również szedł P S L, a niestety nie możemy tego dalej procedować, bo mamy kolejny element, jakim jest prezydent i jego podpis, a raczej brak podpisu.
No to w maju wszystkiego się dowiemy i wtedy no, będzie wiadomo, jak to wygląda, czy będzie taki prezydent, który będzie wspierał działania rządu, czy je torpedował, w zależności od tego, kto tym prezydentem zostanie, bo to jest, myślę, jakby główna gra.
Tak, to jest główna gra, ale też nie zapominajmy, że od stycznia Polska przewodzi prezydencji, tak, to jest tą prezydencją Unii Europejskiej tutaj też w cieniu. Te dwie rzeczy będą na siebie bardzo mocno wpływały, mimo że będziemy wybierać prezydenta.
No tak, bo do, do, to będzie dokładnie w tym czasie. W czasie kampanii będzie ta prezydencja.
Dokład, dokładnie w tym czasie uważam, że ten element będzie również wielokrotnie jakby wykorzystywany.
Rok rządu to minie trzynastego grudnia, od piętnastego października już, no powiedzmy od piętnastego października, no wtedy były wybory, ale wiadomo, kilka dni później zostaliście państwo posłami i posłankami. Już jest jakiś taki czas podsumowań. Pierwszy to jest te takie symboliczne sto dni, a drugi czas to jest wtedy, kiedy mija rok. No i ten rok jakby możemy powiedzieć, że jesteśmy pośrodku między wygraniem wyborów a ukonstytuowanie się rządu. No, pytam oczywiście człowieka koalicji, ale jak pan ocenia ten, ten rok? Z jakimi może, może inaczej, z jakimi pan szedł oczekiwaniami, kiedy zdobył pan mandat, a jak to wygląda po roku?
Ten czas.
I nie chodzi o to, żeby tutaj pan teraz laurkę wystawił wszystkiemu, co, co robicie, bo, bo, bo można podać parę punktów, które no, z trudem się albo udają, albo z opóźnieniem się udają.
No, ja to daleki jestem od tego.
Chociażby, nie wiem, składka zdrowotna, która naprawdę jest mielona, sam pan to widzi przez ostatnie dwanaście miesięcy. Przyznam, że już przestałem nawet czytać artykuły na temat składki zdrowotnej, bo ja już sam nie wiedziałem, o co chodzi. Ja...
Jesteśmy po ustawie sejmowej. Senat, prezydent.
Prezydent podpisze?
Myślę, że tak. No, przecież te pieniądze, które w niewielkim stopniu, bo to też trzeba mieć świadomość, sto złotych mniej miesięcznie nie jest jakimś wielkim zyskiem, ale też zawsze te zmniejszenia obciążeń, które można przełożyć na inne działania, na pewno poprawiają chociażby nastrój i relacje pomiędzy rządem a przedsiębiorcami, bo to od nich te środki trafiają zarówno do swoich pracowników, bo przecież dają miejsca pracy, tak? A z drugiej strony dają pieniądze do budżetu państwa, który potem będzie dzielony.
No, sam jestem przedsiębiorcą, niedużym, ale jednak płacę podatki i, i sam wiem, że im więcej, większe mam obciążenia, tym mniejsza chęć zatrudniania kolejnych osób, czy, czy mniejsza możliwość, nawet nie tyle chęć. Bo przecież o tym mówimy, żeby, nie wiem, inwestować, prawda? Bo to jest oczywiste. Większe narzuty powodują większe komplikacje. Tutaj tego nikomu nie trzeba tłumaczyć.
Okej, ale tak wracając do tego pytania, z czym szedłem. Na pewno szedłem z nastawieniem na troszeczkę większą sprawczość i tu nie ma co ukrywać, ale też widząc, jak sytuacja wygląda, postanowiłem realizować się też poprzez komisje, w których biorę udział, bądź zespoły, które między innymi założyłem, jak Parlamentarny Zespół Samorządowy czy Zespół do Spraw Rozwoju Obszarów Wiejskich. I tutaj mamy pole do przygotowywania materiałów, które potem mogą być poddane pracy całego Sejmu. Zdarzyło się już wiele ciekawych rzeczy. Procedujemy kilka ustaw, które jako samorządowcy powolutku będziemy chcieli wprowadzać. Mówię o samorządowcach w rozumieniu części posłów, którzy mieli duże doświadczenie samorządowe. Ich jest ich wbrew pozorom sporo i nie tylko tych, którzy teraz przyszli w tej kadencji, ale również w poprzednich. Dzięki temu się lepiej rozumiemy. Ale też musimy pamiętać, że po co powstała na przykład Komisja Wspólna Rządu i Samorządu, do której mam przepustkę stałą, mam prawo uczestniczyć w tych posiedzeniach. No ano po to, żeby rozmawiać po My chcemy, szliśmy z przekonaniem do decentralizacji zarządzania tutaj państwa i to generalnie powinno wybrzmieć za każdym razem, no ale żeby była decentralizacja, to prozą życia są finanse. No i duży element, jakim jest zmiana całkowicie ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, została przeprocedowana i będzie od stycznia wdrożona. Spotyka się z dobrym generalnie odbiorem, bo ludzie już w gminy dostały informacje, jakimi środkami będą zarządzały w roku następnym. Też to, co się udało zrobić, to przegadanie tematu, że po roku robimy weryfikację. Nie czekamy dwa lata, jak to było pierwotnie, ale jednak rząd po roku i wracamy, co jest dobre, co złe, w którym kierunku idziemy.
Po roku. Mhm.
Nie ma idealnych rozwiązań, ale nie da się wprost porównywać starego i nowego, bo to jest zupełnie inny sposób podawania tych danych i inny sposób przekazywania środków.
Ale Nowy Ład nie został zlikwidowany, prawda?
No zależy, o czym rozmawiamy, bo to...
Ale do, jest tam kilka elementów, one były, one były krytykowane, kiedy był wprowadzany, a potem po oglądaniu budżetu, jakie są możliwości, spowodowało, że, że, że to nie działa się nad tym Nowym Ładem tak, jakby się chciało.
Tak, ale... Ale tak, ale... Nie no, się nie da, nie działa z jednej nawet takiej przyczyny, że to, co zostało kiedyś rozdane w postaci różnych kartoników, jeszcze do tej pory realizujemy, bo to jest ciągłość władzy państwa. W związku z tym trzeba to zrealizować. Czy dobrze, czy źle, to na ten moment może to zostawmy. Więc trzeba to kontynuować, bo to jest przede wszystkim dla mieszkańców, dla obywateli tego kraju i należało się z tego wywiązać. Natomiast my mówimy o zupełnie innym sposobie przekazywania środków do jednostek samorządu terytorialnego, podzielonych odpowiednio na grupy. Inne są potrzeby województw, tak, inne, mówimy tu o samorządach.
Ale pan, pan jako były wieloletni przecież samorządowiec, sam pan wie, że Nowy Ład spowodował, że tych pieniędzy właśnie na, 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 na ten mhm.
Zabrano. Tak.
sam dół, ten, ten najważniejszy, mówię, sam dół nie oznacza, mhm.
Tak.
że to jest nieważne, tylko sam dół, tylko mówimy o tych, tych najmniejszych i tych większych oczywiście samorządach także, że zostały zabrane możliwości, a potem przyjeżdżało się z wielkimi kartonikami z informacją, że przekazano tyle i tyle pieniędzy.
Ja rozumiem, o co chodzi. Tak.
Te pieniądze były kiedyś przekazywane po prostu budżetowo i nie trzeba było nosić kartoników i robić sobie selfie.
Tak, tak. I, I chodzi o to, żeby wrócić do normalności, żeby to ludzie na dole w samorządzie, radni wraz z włodarzami miast, gmin e, mogli decydować, na co będą wydawali, a nie żeby komuś, ja to ciągle podaję taki przykład, jak trzeba pomalować przedpokój, wiemy, ale dlaczego musimy malować na taką farbę, jak ktoś nam wskaże? Takim kolorem farby oczywiście.
No to, to jest brak wolności, to już jakby taka, taka oczywistość.
No, ale tak wyglądały te kartoniki.
Jakby pan przypomniał nazwy tych komisji, w których pan funkcjonuje.
Komisja Samorządu Terytorialnego Polityki Regionalnej, Komisja Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej. No i teraz jestem w ostatnich czasach członkiem Komisji Nadzwyczajnej i od niedawna jej wiceprzewodniczącym do spraw powodzi.
No i o tym za chwilę porozmawiamy.
Słuchacie Radia Doba.
Radio Doba.
Każdy na temat.
Już Państwo wiedzą, czego słuchają. Poseł Marek Chmielewski, poseł Koalicji Obywatelskiej Marek Chmielewski jest w naszym studiu. No i o tej powodzi. Pan y, mieszka w Piławie Dolnej.
Tak.
Pana doświadczenie jako mieszkańca, jako włodarza, y, jeżeli chodzi o to, co dzieje się czasami z rzeką Piławą, y, bo ona się nazywa Piława, tak chciałem przypomnieć, a nie Piławka, tak formalnie, ge- geograficznie, i ze wszystkimi jej dopływami.
Formalna taka jest nazwa geograficzna. Dopływami. Mhm.
A już nie mamy, panie Marku, dwadzieścia lat, więc dziewięćdziesiąty siódmy pamiętamy bardzo dobrze. Te rzeczy, które były ostatnio, znamy jeszcze lepiej. Ja mieszkam też niedaleko tej rzeki. No zdarzyło się bardzo źle. Jeżeli mhm. chodzi o nasz powiat, gdzie oczywiście pozalewało ludzi, ale nikt nie zginął, mówię o powiecie dzierżoniowskim, to wspaniała informacja i tak dalej, chociaż tych kłopotów jest wiele i pan zna te problemy, bo no pan nawet nie musi pytać, pan po prostu w tym wszystkim jakby to funkcjonuje i to są często...
Tak. Też byłem zalany <laughs> na całą nieruchomość i tak dalej, więc wiem.
No, no, no to, to już, to, to jakby pan najbardziej to yy, rozumie, ale wi- wiadomo, że to, co się zdarzyło, mówię o naszym regionie, to, co się zdarzyło w Stroniu, Nowizna, Mościsko, a potem y, mówimy o tym, o, o, to tam, tam abs- absolutna tragedia.
Tak, o Mościsku i tak dalej też. Mhm. Stronie, Lądek, Głuchołazy,
Y, to, co zdarzyło się w Stroniu, to naprawdę słowo Armagedon nie jest przesadzonym słowem, ale sam pan zauważył, że te takie szybkie obietnice, tutaj będzie dwa tysiące do ośmiu tysięcy, potem tam sto tysięcy na remont mieszkania do dwustu, do stu tysięcy, żeby było jasne, ja tu trzeba tak precyzować, do dwustu tysięcy w przypadku domku jednorodzinnego. No i potem otrzymujemy co chwilę e-maile, komentarze w serwisie doba kropka p l, po prostu gdzie są te pieniądze, nikt do nas nie przyjeżdża, nie ma rzeczoznawców, gminy mówią, że oni nie mogą wypłacić, dopóki nie ma informacji o tym, jakie to są te straty, niczego nie możemy zrobić wcześniej i tak dalej, a to się przesuwa w czasie, zbliża się zima, właściwie już mrozy już przyszły, przynajmniej nad ranem. Jak wygląda sytuacja dzisiaj? Powołano, zwolniono kilkanaście dni temu, tak? Czy kilka dni temu w sumie możemy powiedzieć, odwołano ze stanowiska wojewodę. Nomen omen byłego starosta, tak, byłego starostę powiatu kłodzkiego.
Dolnośląskiego pana Macieja Wirzenia Kłodzkiego.
Taki trochę paradoks, bo to, to powinien być człowiek, który jakby najbardziej powinien osobiście rozumieć te wszystkie problemy. Ja czasami odnoszę wrażenie, taki kozioł ofiarny całej tej sytuacji, no ale to moje zdanie. Jak to teraz wygląda z tymi pieniędzmi? Bo to nie znaczy, że państwo nie chce dać tych pieniędzy, tylko ta cała procedura przedłuża się dla wielu ludzi w nieskończoność, bo oni nawet nie wiedzą, co mają robić i kiedy dostaną te pieniądze.
Znaczy, znaczy jesteśmy nadmiernie przeregulowanym państwem w wielu obszarach i tu właśnie to pokazało. Część środków pochodzi z ustawy o pomocy, że tak powiem, społecznej. Część środków jest, szczególnie tych małych, tych mniejszych zasiłków, pochodzi z budżetu państwa wprost i na każdy z nich trzeba było składać te wnioski, ponieważ jest inne źródło finansowania. To jest, to jest pierwszy problem.
Drugi problem to jest ilość osób, która pracuje w tych jednostkach. One musiały, nawet jeżeli nie dokonywały wywiadu środowiskowego, bo było powiedziane, nie, nie robimy, jest oświadczenie, to to trzeba wszystko wprowadzić do komputera. To tych osób jest nie kilkadziesiąt, to jest kilkaset w poszczególnych gminach, a na terenie gminy, ale gmin, tak, albo gmina Kłodzko-Wiejska, w której kilka tysięcy osób jest poszkodowanych i to wszystko trzeba wprowadzić, to z tego trzeba zrobić zapotrzebowanie terytorialnym.
A mówimy o małych gminach, mówię o, mówię o Bardzie czy, czy, czy gmina... To jest bardzo też duża gmina w sensie obszarowo, tak, tak.
Obszernie, tak, i to, to, to jest kolejna rzecz. Kolejna, trzecia, trzeci element, i to też rozmawiam z przedstawicielami ośrodków pomocy społecznej, to jest to, że nie zagrało do końca, bo jakby nie, nie było takiej wcześniej procedur, um, taki, takiej grupy ludzi, rzeczoznawców, którzy mogliby przyjść i ocenić te szkody, żeby na tej podstawie można było wnioskować o określoną wysokość tych um, środków przekazywanych.
No tak, tutaj, i tutaj, tutaj się ten lejek, że tak powiem, tak, tak, wąskie gardło.
To było wąskie, tak, wąskie gardło i to, a to potem to wszystko było zbierane, szło dalej. No, patrząc na to wszystko, co się zadziało i patrząc na przepisy, które, uwaga, jeszcze były przez Platformę wprowadzone w dwa tysiące jedenastym roku, na szczęście była ta ustawa i stan klęski żywiołowej, który został wprowadzony, ułatwił wiele rzeczy. Może tego nie widać, może ludzie w tym rozżaleniu patrzą na, na inne sytuacje, ale gdyby nie ta ustawa i nie stan klęski żywiołowej, byłoby dziesięć razy gorzej. Trudno sobie to nawet wyobrazić chyba. Ale proszę mi wierzyć, możliwość działania wojska, możliwość współdziałania wszystkich służb, to wynikało z tamtych ustaw. Dzisiaj te ustawy trzeba poprawiać, bo życie nie znosi próżni. Między jedenastym rokiem a rokiem obecnym minęło wiele, wiele lat. My ją poprawialiśmy już dwukrotnie, tą ustawę. Ja w tej chwili jako wiceprzewodniczący tej Komisji Nadzwyczajnej jestem na bieżąco z tymi tematami. Miałem też przyjemność w imieniu Koalicji Obywatelskiej, mówię o przyjemności, ale żeby to każdy zrozumiał, zgłosić tą bardzo ważną poprawkę, jaką jest pięćdziesiąt tysięcy zaliczki, którą można było dostać, nie czekając na decyzję, bo żeby wydać tą decyzję, trzeba było przejść te wszystkie procedury.
A potem to wszystko jest weryfikowane, rozumiem.
A potem będzie, oczywiście będzie weryfikowane, no bo to są pieniądze publiczne, pana, moje i każdego innego.
Nie no, zasadność, oczywiście, no nie, nie, nie każdy, nie każdy remont i nie każda strata była na określonym poziomie, to jest dla mnie, dla mnie oczywiste, a ten pomysł myślę, że powinien być, wiesz, jakby na stałe wprowadzony w takich sytuacjach.
Dokładnie.
Oczywiście tą kwotę, tą kwotą można tam...
I to jeszcze, to jest jeden z pomysłów, tak? Ale w mojej ocenie ja bym poszedł dalej. Myślę, że to będziemy przekazywali. Uważam, że gminy, na terenach których takie sytuacje miały miejsce, powinny zaliczkowo dostać też pieniądze, żeby je szybko przekazywać dalej. I też się z nich rozliczać. Tak jak zaliczkę dostanie indywidualna osoba fizyczna na pokrycie strat i na remont, tak? Tak samo gmina, bo to przez gminę przechodzi. Więc ta gmina powinna już na koncie posiadać te pieniądze i jakby dosypywać ciągle do nich, tak? Nie da, żeby na pierwszy rzut szybko wydać te pieniądze. No i zmniejszenie procedur.
Ta pomysł z zaliczkami na, na pewno, na pewno spowoduje, że ten lejek trochę się rozszerzy z tymi pieniędzmi, bo, bo to, no wiem, bo rozmawiam, yy, pracownik portalu doba kropka p l mieszkał w Bardzie, mówię mieszkał, bo musiał się niestety mhm. przeprowadzić w inne miejsce, zanim wróci do wyremontowanego mieszkania i niestety to mieszkanie zostało zalane pod sufit.
Albo pytanie, czy wróci, bo tutaj cały to trzeba jasno powiedzieć, bo tam się udaje.
Więc on jakby... Ale on akurat wróci, tam się uda, uda, uda uratować to, co widzimy w Stroniu, gdzie zniknęły niektóre domy w całości, włącznie z piwnicami, zostały tylko całe kwartały.
Mhm. Dokładnie. Pewne kwartały, tak.
Tak, tak, to, to, to jest absolutnie szokujące. W tym uczestniczyliśmy, jeździliśmy, spotykaliśmy się z ludźmi, rozmawialiśmy z nimi. To naprawdę, mm, oby to było ostatni raz w taki, w takiej, w takiej formie, bo czymś innym jednak jest to zalanie, a czymś innym to, że raptem stajesz następnego dnia przed domem, którego po prostu już nie ma. W ogóle nie ma, nic nie ma.
No i, i to, co, bo ja też tam jeździłem na spotkania, czy to z przedsiębiorcami, czy na nadzwyczajne sesji w Lądku, bo tak wypada być po prostu i wiedzieć od ludzi z pierwszej ręki, a nie tylko z telewizji, czy z jakichś materiałów.
No stamtąd też został pan wybrany, bo ja tak podkreślam, że jest pan z powiatu dzierżoniowskiego, ale jednak poseł zostaje wybrany z pięciu powiatów w naszej sytuacji.
Tak, tak. Dokładnie, dlatego też jestem w tej komisji. Tak, znam szczegóły mniej więcej i wiem, jakie są problemy, ale proszę mi wierzyć, to nie jest takie proste, żeby się przebić od razu z niektórymi rzeczami, które są zastałe i trzeba je zmieniać. I to właśnie to jest cel między innymi parlamentarzystów. Mamy zupełnie inną pracę niż organ wykonawczy, jakim jest rząd, wojewodowie i te prace bieżące. My podpowiadamy, my możemy szybciej procedować wiele rzeczy i to się spotkało ze zrozumieniem, bo dokładnie, bo przechodziło szybko, tak?
No i też lobbować w różnych sytuacjach, nie?
W momencie, kiedy tylko jako Sejm wrzucaliśmy te wszystkie poprawki i kolejną edycję zmian tej ustawy, to za chwilę w ciągu dosłownie dwóch dni Senat, za chwilę prezydent i to szło wtedy szybko, a, a na podstawie tych zmian ustawowych można było wprowadzać yy, i dawać pieniądze samorządom, chociażby proszę zwrócić uwagę, w tamtej ustawie samorządy dostawały osiemdziesiąt procent dofinansowania do zadań swoich własnych, a w tej chwili jest sto procent. To jest kolejna rzecz. Przedsiębiorcy mogli starać się o pożyczkę do pięćdziesięciu tysięcy, mogą do dwustu tysięcy. To jest naprawdę duża różnica i wiele innych szczegółowych rozwiązań
A czy przedsiębiorcy, bo o tym też słyszymy, bo tam na początku był pomysł, że odleczona będzie płatność za te wszystkie daniny państwowe, wiadomo, a są wnioski o to, żeby w ogóle jakby zawiesić, a nie przesunąć w czasie, no bo ci ludzie muszą zarobić na bieżąco za chwilę, jak się wszystko poukłada, zarobić na, na bieżąco, nie tylko na daniny, ale też na swoje rodziny i w ogóle swoje życie, a jeszcze im zostaje tak naprawdę przesunięta w czasie płatność za kartę kredytową, bo tak to możemy nazwać.
też. No tak.
Może, może nie oprocentowana, ale jednak płatność, którą trzeba uregulować, a w tym czasie nie zarabiamy nic.
No dlatego część było dofinansowania do pracowników zatrudnionych. Następna poprawka, pracownicy są również zatrudniani przez N G O czy przez rolników. Nie było to brane pod uwagę, a ich jest naprawdę sporo. Też zostało to wprowadzone. Te pieniądze, które trafiają do przedsiębiorców, były różnie liczone albo od liczby tych pracowników, albo od wielkości przychodów, które były średniorocznych z ubiegłego roku i tak dalej. Tam różne były mechanizmy co do tego. W ostatniej poprawce wprowadziliśmy zwolnienie z ubezpieczenia społecznego przedsiębiorców na pięć miesięcy. Tych, którzy ponieśli straty większe, czy ponoszą nadal, bo to jest właśnie bardzo ważne, bo to nie tylko ci fizycznie przez, przegrali, ale ci, którzy na przykład nie mogą świadczyć dalej usług, no bo nie ma chętnych, tak, do, jest w branży turystycznej, tak.
No właśnie o, o tym mówimy. A firma nie jest, nie wiem, nie, nikt nie, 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 nie zakończył, tak, tylko chce wrócić na rynek i zarabiać pieniądze.
Dokładnie, więc te, ci, co, których obroty spadły tam do czterystu procent, mogą stan-, składać takie wnioski, będą zwalniani z tych opłat.
Pomoc różnego rodzaju jest naprawdę dość znacząca i myślę, że to się powolutku ułoży, bo proszę mi wierzyć, bardzo dużo wolontariatu wszelkiego rodzaju i darowizn, które tam do nich trafiają, pomagają również i tym przedsiębiorcom. Poza tym wojsko się bardzo mocno włączyło w działania na terenie i też, i nie patrzą, czy to jest osoba fizyczna, czy, czy prowadzący działalność, to wspólne tematy były realizowane.
No to było, to było widać, jak tam byłem, to było widać, że zwłaszcza Wojska Obrony Terytorialnej. Ja panu mówię, co, jak jadąc i co, co po prostu mhm.
Co pan widział? Tak.
widziałem na własne oczy i tutaj nie, nie było malowania zielonej na zielono trawy, bo, bo doba przyjechała, tylko po prostu prawdziwy świat.
Ja też <laughs> widziałem, bo byłem tam na miejscu.
To, to z jednej strony był bardzo smutny widok, z drugiej optymistyczny przez to, że ta pomoc ludzi, a zwłaszcza Wojsk Obrony Terytorialnej.
Ale nie tylko, bo tam były wojska inżynieryjne i tak dalej.
Jasne, ale jasne, jasne, ale ja mówię, co, co, co widziałem.
I są nadal.
Teraz oczywiście wiemy, że, że, że funkcjonują w ogóle no, inżynieryjne przecież budowanie.
Chemiczne i tak dalej.
Tak, absolutnie to się dzieje. Ja widziałem, byłem na tych, że tak powiem, początkowych dniach i te, te, te Wojska Obrony Terytorialnej po prostu dały z siebie wszystko i ja im po prostu dziękuję, bo po prostu sam, sam, sam widziałem, co, co robią.
To wszyscy im dziękujemy.
Oczywiście warto podziękować też wszystkim prywatnym osobom, różnym organizacjom, firmom, które po prostu wyszły naprzeciw tym problemom i po prostu pojawili się właściwie prawie bez żadnej organizacji, po prostu na,
I znikąd. Czasem, jak to mówią, tak w uproszczeniu.
znikąd, oddając często naprawdę dużo, dużo pieniędzy, dużo swojej pracy.
Znaczy mogę powiedzieć też, że ja jako poseł tego regionu byłem w kontakcie z większością posłów naszych z całej Polski.
To jest niesamowita historia.
Tak naprawdę to mi się telefon urywał, bo koordynowałem również tę pomoc, która trafiała do hubów, które były w części przepakowywane, albo trafiała bezpośrednio do miejscowości, do których wiedziałem, że można dojechać. Bo też tak było. Dzwonią samorządowcy.
Jasne, no, do Nowej, do Nowej Morawy, do Kamienicy na przykład koło, do nie, przez wiele dni nie można było dojechać, bo nie było drogi żadnej.
Dokładnie. I to, i to było dokładnie żadne. I teraz ktoś do mnie dzwoni, mówi, słuchaj, jedzie transport, do, do, przyjedzie do Lewina na przykład Brzeskiego, a ja mówię, no do osiemnastej z tego co wiem, to jest Opolszczyzna w ogóle, tak?
Przez las i przez górę.
Więc no, jest wiele tematów, które realizowaliśmy również jako parlamentarzyści, tych ludzi pomagających było bardzo wielu, zarówno w sferze finansowej, tej materialnej, ale też i pracy. Przyjeżdżali osobiście, wykonywali mnóstwo rzeczy, spotykam się z nimi na co dzień, rozmawiam, oni jeszcze pytają, teraz mam kolejne jakieś tam kontakty związane z doposażeniem również mieszkań w różne sprzęty i też nadal je koordynuję to, co można. Także dużo pracy, której nie widać, ale ona ma w konsekwencji spowodować, że ci ludzie po prostu widzą zainteresowanie.
Ja, ja nawet sam zauważyłem, powiem pan, nawet zrobiłem sobie zrzuty ekranu z głównych polskich portali już tak kilka dni po powodzi. E, zniknęły w ogóle informacje o tym, co tam się, co, co się u nas dzieje, bo tak to nazywam, bo jestem z tego regionu, więc pan też, po prostu zniknęły informacje. Po kilku dniach i naprawdę to jest, mam to udowodnione, nawet gdzieś tam na w prawym czy lewym dolnym rogu, żeby chociaż była jakaś mała notka, to trochę wróciło, jak zaczął, zaczął, zaczął działać Kierwiński, jak odwołano Awiżenia, ale tych informacji było mało, w przeciwieństwie do mediów lokalnych, które jakby żyły tymi informacjami, bo tutaj co chwilę Po prostu zgłaszano nam jakieś uwagi, informacje.
Tak.
Oczywiście wiadomo, że chętniej ktoś zadzwoni, że coś nie wyszło, niż ten, komu, nie wiem, coś pomógł, ale jednak tych problemów było bardzo dużo i myślę, że ten pomysł z tymi, z tym, z tą zaliczką, żeby można było szybciej remontować dom, mieszkanie, firmę, czy, czy zabudowania gospodarskie, bo przecież mnóstwo wiosek typu, nie wiem, Żelazno, ale tak. Nie tylko, ma wielkie problemy do dzisiaj. Ludzie po prostu potrzebują rąk do pracy, to zawsze, i pieniędzy, no bo bez tego też się nie uda.
Na zakup materiałów chociażby.
Absolutnie, absolutnie. A zima już, a zima już jest,
Tak.
a nie przybędzie. Marek Chmielewski, poseł Koalicji Obywatelskiej, były wójt gminy Dzierżoniów, był moim Państwa gościem. Zapraszam w najbliższym czasie do kolejnej dyskusji, do kolejnej rozmowy, bo zawsze w niektórych przypadkach stety, w niektórych niestety, jak w przypadku powodzi, trzeba rozmawiać. Bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję również za rozmowę i za zaproszenie. Do zobaczenia.
Słuchaliście podcastu Radia Doba. Radio Doba.
Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba kropka p l.